Wieńce dożynkowe, występy zespołów folklorystycznych, wystawy i zabawa taneczna to punkty programu przygotowane na tegoroczne obchody dożynek w Bisztynku w niedzielę 13 września.
Dzisiejsze nasze święto plonów ma uroczystą również oprawę i przy tej okazji wystąpiłem do ministra rolnictwa Marka Sawickiego o przyznanie medalu zasłużonym dla rolnictwa. Tą zacną odznakę otrzymało państwo Elżbieta i Jana Wtyka, mieszkańcy gminy sołectwa Grzęda. Ludzie młodzi, którzy włączają się, unowocześniają, rozwijają swoje gospodarstwo. Myślę, że takich ludzi należy promować.
Filipczykowi.
Również w dniu dzisiejszym odznakę zasłużonego rolnictwa otrzymał nasz mieszkaniec naszej gminy, pan Zbigniew Filipczyk, przewodniczący Rady Miejskiej, który również posiada ładne, wspaniałe gospodarstwo, chociaż częściowo jest na drugiej gminie, ale włączony jest mocno w aktywność naszej społeczności.
W imieniu ministra rozwoju wsi nadaję panu tę odznakę i życzę dalszych sukcesów w życiu osobistym i zawodowym. Dziękuję.
I tutaj o wyróżnienie, o odznakę zasłużonego dla rolnictwa wystąpiła Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza i wręczenie dokonał prezes Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej.
List gratulacyjny od pana burmistrza podobnej treści. Gratulacje i kwiat.
Kochani, był to rok, uważam, dobry, chociaż zawsze może być jeszcze lepszy. Na pewno w pewnym sensie przytłumiły nas susze wiosenne, ale jednak gleby bisztyneckie, gleby zwane kętrzyńskie posiadają to, że starają się nadrobić utracony czas, wilgoć, która została zmagazynowana, jednak w pewnym sensie pozwoliło, że plony nie były najgorsze.
Miejsc tutaj na krzesłach wolnych jest jeszcze bardzo dużo. Zapraszamy. Będzie dzisiaj wiele sposobności, by podziękować za plony. Myślę, że pierwsze podziękowania opatrzności należą się za pogodę. Rano wiele wskazywało na to, że
Przekazuję ten dorodny bochen chleba na ręce, przepraszam, jako symbol ciężkiej i trudnej pracy rolników, na ręce gospodarza gminy, obyś umiejętnie dzielił nim wszystkich mieszkańców.
Dziękuję. Jako gospodarz tej gminy, dbając o swoją społeczność, będę się starał dzielić go sprawiedliwie i równo, aby nigdy nie zabrakło tego drogocennego skarbu, jakim jest chleb, na naszych stołach, w naszych rodzinach.